Proszę umożliwić pani Jagielskiej wykonywanie swojej czynności, swojej pracy.
Pan jest przestępcą. Pan jest opieszałym policjantem, który nie dokonuje zatrzymania osoby podejrzanej o przestępstwo.
Proszę pana, ja w tej chwili nie mam podstaw, nie mam w tej chwili podstaw do tego.
Ja panu dostarczam tych podstaw.
Panie pośle, jak najbardziej.
Posłowie na Sejm mówią panu, że to jest osoba, która się przechwala tym, że potrafi i jest zdolna, skłonna odbierać życie małym Polakom za pomocą zastrzyku w serce. To państwo policjanci, którzyście zaniechali odizolowania
Pani Gizo.
osób o mentalności eugenicznej ze skłonnościami i zdolnościami morderczymi od ich potencjalnych ofiar, będziecie współwinnymi przestępstw. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, jakich cudów potrafi dziś dokonywać medycyna, chirurgia perinatalna. E, prenatalna. Więc pana nie obchodzi to, że doktor Mengele jest na dyżurze. To jest znieczulica, która gubi państwo i naród polski. Jeśli
Dobrze, ale państwa wypraszam.
To są państwowe, pamiętajcie, szpital państwowy. Pracujecie dla nas. Dla kogo wy pracujecie?